Jesteśmy razem z Adrianem Zandbergiem na interwencji poselskiej pod spółką e, LOT A M S, która zatrudnia mechaników lotniczych pracujących dla e, polskiego przewoźnika. No i mamy informację, że ci, e, ci mechanicy, którzy działają na zasadzie B dwa B, czyli udają, że są firmami, a nie pracownikami, pracują przez to czasami po kilkanaście, po siedemnaście nawet godzin dziennie, bo nie obowiązuje ich prawo pracy. I my chcielibyśmy wyja-, to wyjaśnić. Być może nie jest to prawda. Być może w polskim flagowym przewoźniku nie pracują mechanicy, którzy pracują w jakichś absurdalnych, narażających nas wszystkich pasażerów na niebezpieczeństwo godzinach. No ale niestety nie jesteśmy w stanie tego wyjaśnić, bo nie chcą nas wpuścić do budynku, nie chcą nas wpuścić na teren firmy, żebyśmy mogli dostać się do dokumentacji i upewnić, że wszyscy jesteśmy bezpieczni, że ludzie, którzy odpowiadają za to, że samoloty są sprawne i nie mają usterek, nie pracują w jakichś zupełnie absurdalnych kilkunastogodzinnych zmianach. No czekamy, może nas jednak wpuszczą, a być może mają coś do ukrycia.